Rekordowe szczepienia w Rzeszowie. Nie sądzę, by to był przypadek. Cezary Tomczyk, system szczepień się zawalił. Dziś problemem jest to, że ten system na naszych oczach się zawalił. Nikt nie wie, kiedy może być szczepiony, powiedział w programie Graffiti przewodniczący klubu parlamentarnego Platformy Obywatelskiej, Cezary Tomczyk. Odniósł się też do rekordowego wskaźnika szczepień w Rzeszowie. Cezary Tomczyk, zapytany w Polsat News o to, czy skorzystałby z błędu systemu szczepień i szansy na wcześniejsze przyjęcie wakcyny, powiedział: czekam cierpliwie na swoją kolej, na swój rocznik. Są tacy, którzy z tego błędu w systemie korzystają. Problemem teraz jest to, że miliony ludzi z chorobami nowotworowymi, czy innymi chorobami, nie mogą się zaszczepić. Ciągle wielu seniorów nie jest zaszczepionych i to jest problem. Problemem jest też to, że ten system na naszych oczach się zawalił. Nikt nie wie, kiedy może być szczepiony, dodał. Ten system jest bez zasad i bez zasad działa. Jeśli ktoś z tego systemu korzysta, musi odpowiedzieć sobie, czy warto, zaznaczył. Rekordowe szczepienia w Rzeszowie. Cezary Tomczyk odniósł się także do sytuacji w Rzeszowie, gdzie według danych zaszczepionych jest niemal połowa ludności, co jest rekordowym wynikiem w skali kraju. Według nieoficjalnych informacji szczepionka podawana jest wszystkim chętnym, bez stosowania się do harmonogramu. Jak wszyscy wiemy, w Rzeszowie dojdzie zaraz do przedterminowych wyborów. Na liście kandydatów jest kandydatka PiSu. Nie sądzę, aby działalność rządu w tym miejscu była przypadkowa. Wiemy, że rząd działa wybiórczo, a nie jest tak, że można karać albo nagradzać kogoś, bo mieszka w jednym miejscu. Wszyscy muszą być traktowani równo, stwierdził polityk po.